Witajcie. Na początek śpieszę z wyjaśnieniami, dlaczego w ostatnim czasie moje sprawozdania stały się mniej regularne. Po pierwsze, parlament w związku z drugą falą pandemii przeniósł posiedzenia wszystkich komisji i grup politycznych do sieci. Chodzi oczywiście o to, żeby było jak najmniej podróżowania w tak newralgicznym momencie. Nie ukrywam, że znacznie utrudnia to pracę, bo internet nie jest niezawodny, a sieć jest bardzo często przeciążona. No ale mus to mus, jeżeli nie jest to konieczne, nie można łamać obostrzeń epidemiologicznych. Po drugie, moje ogromne zaangażowanie w strajk kobiet. Staram się być wszędzie, gdzie tylko jestem potrzebny, a dzieje się naprawdę dużo. Ale dziś podsumowanie wreszcie jest, bo właśnie skończyła się nam sesja plenarna, w której posłowie brali udział i w Brukseli, i w biurach regionalnych Parlamentu Europejskiego. Ja wziąłem w tym posiedzeniu udział w Brukseli, bo bardzo też chciałem wesprzeć tu na miejscu manifestację strajku kobiet. Relacjonowałem Wam ten protest bezpośrednio. Na tym posiedzeniu plenarnym zabierałem głos dwukrotnie. W trakcie dyskusji o prawach człowieka w okresie stanów nadzwyczajnych mówiłem o haniebnym ataku Zjednoczonej Prawicy na prawa kobiet w Polsce, o ataku pod osłoną pandemii. W dyskusji o nowym programie Unii na rzecz ochrony zdrowia podkreślałem wagę solidarności europejskiej w tym obszarze, a także fakt, że nie można na zdrowie skąpić pieniędzy. To jest ten obszar, gdzie decyzje mają dosłownie wagę życia i śmierci. Podczas sesji plenarnej mówiliśmy i głosowaliśmy też dużo kwestii budżetowych związanych z budżetem Unii na przyszły rok. Jesteśmy w specyficznej sytuacji, bo ten rok będzie pierwszym rokiem nowej perspektywy finansowej na lata 2021-2027, a ta nie jest jeszcze uzgodniona. Póki co mamy wstępne porozumienie na szczeblu roboczym uzgodnione pomiędzy negocjatorami Parlamentu Europejskiego i Rady. Czyli w nadchodzących tygodniach zapadać będzie kluczowe oficjalne decyzje. Warszawa i Budapeszt pułkują o wecie, bo nie chcą związania wypłat środków unijnych z przestrzeganiem zasad praworządności. Czy rzeczywiście zdecydują się na to, żeby zablokować cały fundusz odbudowy? Trudno powiedzieć, zobaczymy. Ale w tej grze jest więcej zmiennych, niż się Orbanowi i Kaczyńskiemu wydaje. Powiem krótko, będzie się działo. Ale koniec końcem nie damy się, nie mam żadnych wątpliwości. Z ciekawych informacji w tym tygodniu zdradzę Wam jeszcze jeden szczegół. Ordo Iuris, fundamentalistyczna organizacja, która stoi za atakami na prawa kobiet i osób LGBTI i generalnie za wszystkim, co nowocześniejsze niż średniowiecze, już niedługo może przestać móc lobbować w Parlamencie Europejskim. I przyznaję z dumą, maczam w tym palce. Będę informował na bieżąco o postępach.
A co w regionie? W regionie trwa pogotowie zakupowe i co poniedziałek odbywają się spacery strajku kobiet. Postaram się uczestniczyć, bo wszystko wskazuje na to, że do Brukseli wracam dopiero za 2 tygodnie na kolejną sesję plenarną. Udanego weekendu i trzymajcie się zdrowo.